Hej, cześć, to Yakuza i zapraszam was do kolejnego odcinka ze Stellaris. I mam nadzieję, że kolejny odcinek wam się spodoba. Jak widzicie, mogliśmy dzisiaj wejść w kontakt z Voalem i co jest dobre. To jest najlepsze, ale ma szans powodzenia. To jest takie co to może być. Średnia, wielka i niska powodzenie. Jeśli to wezmę coś negatywnego być, z takim dowolniejszy. To bierzemy. Uuu. Życia przywódcy. Teraz na środowisku się przydało, ale już trudno. I ma to jakiś efekt widać to? A co wy chcecie? Pokaż nam swoje towary. Nie jest zainteresowany. Każdy to ma, czy to po prostu to nie ma znaczenia, po prostu dostali. O planecie można coś wybudować dodatkowego dzięki temu terraformowaniu. Ale co za planeta? Aha. Co tu chciałem budować? Chciałem budować tę świątynię. Górnicze, synergię, przemysł i dzielnica miasta. Bo i tak tu chcę budować świątynię, tylko to się będzie tu opłacać, bo już zacząłem. No wybieramy. Co jest? To jedno przynajmniej mówić, bo to daje co? Przestępczość zmniejsza, stabilność zwiększa i miejsce pracy. Może na razie nie, tylko wybuduję tę świątynię. Jeśli je znajdę. Jestem trochę były. Jedno, drugie chyba nie muszę, czy będę musiał? A, nieważne. Coś teraz miałem robić, czy czekać na coś, co miałem zrobić? A właśnie, wysyłam tutaj większą armię, żeby wypędzić tych stąd, z moich systemów. Tu jeszcze planeta jest. I tu też. Terraformowanie by się przydało na te planety. No ale to, kolejne artefakty. Bo ja mogę coś z nich robić, czy nie? Technologia coś tu daje? Pamiętaj, że technologia...
I dało nam technika, nieźle. Mogę znów to użyć, czy... Gdzie to jest? A, trzeba czekać, ale dobrze, że to mam. Cholera, myślę, że tego nie mogłem robić wcześniej, a jednak mogłem, kurde. Gaz mogę produkować. A, bo wstawiłem tych do produkcji gazu, bo jakoś nie byli. Właściwie miał po prostu planetę, którą podbiłem, miała tam produkcję gazu, a normalnie ja nie mogę jeszcze jej robić. Cholera. Wkurzające. Jest to buffer technologii. A na razie nie trzeba tego budować. A właśnie, jakaś dobra planeta do technologii była, którą muszę wam pokazać. Gdzie ona była? Właśnie ta. Ma niezłego buffa. Kurde. Chciałem to przerobić na przemysł może nawet, ale to będzie dużo lepsze. To będzie energia razem z nauką.
Intellectual booty.
Energia i nauka jakoś się łączą. Jest produkcja gazu i to z jednego będzie 4. Więc chyba się widzimy, jak będę tu wszystko eksterminował, czy coś innego robił. Ale przydałby się jakiś wasal. Tego chyba bym wasal najlepszy, jak mówię w poprzednim odcinku. Widzimy się za jakiś moment, jeśli coś ciekawego się wydarzy.
Technology secured.
Albo wydarzy się technologia. Zawsze już to było wybadane, nie chcę się tylko na to patrzeć. Więc widzicie za jakiś czas, bo już więcej 5 minut nagrywam. A jeszcze nic się fajnego nie wydarzyło. Mam nadzieję, że te odcinki są nawet fajne, bo ja naprawdę mam trudności z nagrywaniem tego wszystkiego. Skończę teraz i widzimy się za jakiś czas. No i widzicie, kilka sekund później oczywiście już mam te rakiety wybadane, więc trzeba je przemienić w statek. Czyli załóż się na statek. Statki. A co, który to był? Pancernik, to jest ten lotniskowiec. Tak. I to chyba to wszystko trzeba założyć. Zapisujemy. Dobrze, to ten drugi statek. Bo czy ja mam... To jest lepszy zasięg? Zasięg 130. Mniejszy, to będzie dużo lepsze. I zapisz.
Dobrze, chyba tak będzie dobrze. Chyba ten statek nie mógł go zawrócić, te armii, kurczę. Nie kliknąć w przemiany w piratów, bo to się nie przyda. A jakbym kliknął to, żeby tutaj... Naprawdę, że to naprawdę szybko podróżuję przez to. Dobra, niech to podbijają. I widzimy się za jakiś czas. Oczywiście, jak to wszystko wyczyszczę, pewnie się pojawię. Nie wy, tylko ja. Będę się stację nie mieszka, tylko te stacje, takie stacje posprawdzić, czy których nie trzeba ulepszyć. Jak tej. Kotwicowisko z tego zrobię, bo to będzie chyba lepszy wybór. Ja naprawdę nie wiem, czy dam radę, bo tu jest pulsar. A ja mam większość tarcze zrobione. Było naprawdę kiepsko. Ale co? Lecicie w ogóle?
The fleet has been refitted.
Ale naprawdę ulepszenie szybkości by się przydało. Tak, no, najszybszy. Plus najszybciej jest czas puszczony. Laguje, widać. Kurczę, ten lat nie daje rady? Jeszcze gorąco jest na zewnątrz. Cholera. Dziś już co chciałem powiedzieć, co ja chciałem powiedzieć.
Research complete.
To już można budować. 31, 13, to jest dobre. Dobrze, już w Polsce z Disney Plus, bo obejrzałem wszystkie części Piratów z Karaibów. Czyli to czwarto, a bardziej piąta była najnowsza, więc je obejrzałem. Dziwnie było słychać, jak polski dubbing był. Cezary Pazura jako Jack Sparrow. Nieźle. Jeśli mam głos, jeśli głosu nie pomyliłem. I 15 było. Było 15. O, będą straty. Tak, będą straty. O nie. Niedobrze. Się pojedynczo przyjedą. Tak, debilem byłem, że tu wlazłem. Straciłem całą armię. Jak się ewakuuje statki? Ja, że daję radę w miarę. Ja wiele statków stracę. Trzeba odwrót zrobić. Odwrót. O cholera. Myślę, że lepiej to pójdzie. Ten całą armię wysłać. Ja chciałem to poczyścić. Tyle rzeczy bym zdobył do badań naukowych.
A niech to fatalnie. Cały ja idę po prostu podbój wszystko i tak nie wychodzi. Bo ja wszystko w tarczy po poszerzeniu tego.
The fleet has been refitted.
Każdy trochę więcej pancerzy podam. Dać mi się przydało. Decyzje. Żadne decyzje, tylko to. I te lotniskowce. Odejmij tu jeden, tutaj jeden, dodaj. Cztery lotniskowce wystarczą. Jakieś roszczenia. No tak. Prawie o tym zapomniałem. Tylko mamy rywalizację z nimi. To oni chcą podbić, to jak? Zbliżyć za jakiś czas znowu. Do momentu, gdy można zaatakuje, albo coś innego zrobimy. Co to jest? To jest ignitator jonowy. Nie wiem, jak tego mówić. Udało się coś takiego zdobyć z kradzieży technologii. Nieźle. Więc widzimy się. Więc w walce my od Voalu możemy coś mieć. I to będzie najlepsze, bo i tak każdy coś z nich dostanie bonus. Ten ma największą szansę. Po prostu znajdzie się jakaś przestrzeń, gdzie jest dużo energii i możemy sobie komuś dać. Kto to był, to ja nie wiem. To za człowiek. Marian PR. Kto to jest? Miejsc pracy. To nie coś stąd. Tak, to żaden z tych, może naukowiec. Zadyszka, kto to dostał? Żaden z tych. Tutaj też. Tak, naukowców wybudował miał zbadać ten, co jest obok. O, pomagać w badaniach. Kostafra cokolwiek. Czasami energia spada w górę i w dół. Leci w górę, spada w dół. Żywność to samo, to jest straszne. To wkurza. Nie wiem, co się dzieje. I znów kasa spadła. Żywność się teraz trzyma. No naprawdę, że mnie zatkali, naprawdę dużo roszczeń dostałem. No i bunt na jednej z planet. O cholera, co jest?
Intellectual booty.
Każde dwie planety miały bunt. Chyba, żeby tak dwie miały. Muszę to zrobić. Teraz tak.
Będę musiał tam kogoś podnieść niestety. Przesiedlenie i weźmiemy. Nie, to jest jakiś z nowych. Ta też. Ani walka, nikogo stąd nie weźmiemy. Tu zostawimy, jak to jest. No, się poprawi za jakiś czas.
We grow ever stronger.
Armia psioników. O właśnie, to chyba wybadam. To. Musimy jakoś mieć lepszą armię. To jest to naszych piratów może wynająć. I to jednak to samo. Co daje nie roszetko. Co to jest? Kozacy one są, to nie pokazuje, kurczę. Sankcje to większość, co za tymi sankcjami? Prawie jestem słaby nadal. Coś tam już łamie. Pani pisze, za co są te roszczenia. Roszczenia nie będą. Pójdę najechać i pokażę mi, co to daje. No i nic. Tylko sankcje gospodarcze, ale na co mniej więcej? Jakaś sankcja gospodarcza? Nie wiem. To jest nie przez... Tak większość ludzi ma problem z tolerancją na inne rzeczy. A te rzeczy bym tu dostał. Trudno się mówi. Na tej wersji jak będę grał, to nie będzie duchowny, bo naprawdę strasznie poszło. A później po prostu zrobię to państwo. Następnie do Litoidy następnym razem. Z kamieniami pójdzie łatwiej. Tak sądzę. Zobaczcie, taka niezła linia tu poszła, tu poszła, tu idzie i tu powinna się skończyć. A tu się skończy tu. A to będzie kolejna odnoga. Oni chyba też mają. To było ich podbić i zwasalizować. Tylko nie co z nich zrobić. Zrobić, żeby produkowali mi surowce czy naukę.
We grow ever stronger.
Albo być od obrony i ataku. Zastanawiam się, czy zrobić z nich basen, chociaż tak armię będę miał większą od większości tu istot. Naprawdę już nie wiadomo co wziąć. Brać. Nauka byłaby dobra. Zawsze jest dobra. Wiem więcej z tych badań fizycznych niż reszty. Technika leci nawet na szyję.
Dobrze. Właśnie tu masz coś zbudować. No i właśnie ulepszyłem tych naszych piratów wcześniej. Dałem mi chyba bazę gwiezdną i coś jeszcze. Gdzie oni są? A tu byli. Gdzie z tym? No i przypomniało się, że jedna weszli z robotyka jedno państwo. I przyjmą w roboty.
Loot from enemy wrecks seized.
Czyli android to chyba nie. Androidy. Ile słów jest? 5 określeń na rodzaj robotów. A nic. Bo powróć. Z patrzeniem chciałbym. Tak, o tym, bo to na pewno się przyda. Bo kiepsko jest. Nie wiem, że ja łamię jakieś prawo galaktyczne. A co ja łamnę? O gotowości militarnej. Serio, co to dawało? Gotowość militarna. Gdzie to pisze? Tu jest. Wojny. Ja to znaleźć, zaraz będę. Dobra, chyba wiem, o co chodzi. Mam pewnie za małą flotę. O gotowość militarnej może za dużo albo za mało. Naprawdę. Tak mi się wydaje za mało. Szukałem, szukałem, ale nie znalazłem. Ale to chodzi o to. Statek badawczy już leci tutaj, żeby pomagać w nauce. Gdzie ty jesteś? Tutaj jest. Już do maksymalnego poziomu. I tu trzeba te super statki budować. Właśnie, zapominam o tym. To można budować. To nie mogę, przesiedlenie jakiegoś psionika. Gdzie to było? Gdzieś to będzie. No, psionik lasu, to tylko o to chodziło. Zastąpienie bierzemy. To było.
Ten. No, nie trzeba, to mogę ulepszyć. A już się pomyliłem. <laughs> Jak zwykle. Nawet fatalnie idzie z tym. Koszt rośnie. No klikaj. Kurczę, katar dostałem, mnie wkurza teraz. Cholera. No tutaj nic, może badaj coś tam. Dobra, pomogę badaniu tej planecie, nie chcę się szukać tej lepszej. Pomagaj w badaniach. No i klikaj. Właściwie sobie ma 20 ileś minut, jeszcze trochę. Ach. Tak naprawdę zostało... Nie, nawet jeszcze 20 minut nie ma, 18 jest. Czyli 19. No co jeszcze, czy poczekać? Ulepszamy. Minerałów więcej. Decyzje. Choć to już mogę zaprzestać decyzję. Zapomniałem to wyłączyć. Jest decyzja. Róży słuchaj, jak coś sobie, ale coś chyba słownie zrobione. O cholera, bunty. Zaraz to być naprawione. Chciałem dalej. Kurczę. Właśnie to robi, zapomniałem. Z tego to jestem strasznie zadowolony, że to wyszło. A więcej budowli naukowych. Cholera, gdzie to jest? Jeszcze skolorował, jeszcze gorzej. Lubię spać, ale trudno.
Decyzję. Policja już nie musi działać na pełnych obrotach. Trochę kasy trochę zabiera. Aha. Coś jeszcze? Ja powiem wam to mi pokazać, co robię. Więc dzisiaj za jakiś czas. Tak, kilka jeszcze minut nagram i będę już wrzucał ten film do oglądania. Dobra, możemy budować to armię psioniczną, już się wybadało i robimy. Raz, dwa, trzy, cztery, osiem. Niech będzie. Niech czas leci, pyszka trochę to ponagrywam i wrzucam. Buduj się. I nosie wierci. Właśnie tu będziesz lecieć. Tu jesteś. Teraz będę kichał, cholera. Ech. Cholera, ledwo się trzymam z tym kichaniem. Pieśni w nosie. No, buduj. Zaraz wracam. Dobra, jestem. Nos mi swędział. To znów będzie odcinek 25 minut, a ja nagrywałem co 40? Czy trochę mniej? Ja powiem sobie godzinę. To było lepiej, ale naprawdę jakiś kichać chcę. Nos mi wnerwia, a odcinek musi być wrzucony. Już takich kilka minut będzie teraz z moim komentarzem bez zatrzymywania nagrania. Już mi wkurza. Ale to jest swędzenie. No i właśnie przepraszam za mój poprzedni odcinek ze Stellaris, bo na końcu mi się urwało nagranie. Ja myślałem, że je włączyłem, ale to prawda wyłączyłem je. Przynajmniej było normalnie 20 minut. Jakby było 10, to bym nagrał od nowa. Moment tam, gdzie skończyłem w poprzednim wcześniejszym nagranie. Naprawdę trzeba jakoś zaskładać, zwasalizować, naprawdę jest kiepsko ze surowcami, a nie naukowymi. Znaczy równi są. Oni tych linii mają, to ja. Szybkiego przemieszczania się.
To czyli oni, co oni, co słuchaj w technologii, to jak? Bo już on ma to są te mocniejsze czerwone u niego. Tak. Czyli grubsze są ulepszone. Ja też ulepszenie do tego stopów, ale go nie wziąłem, tylko wziąłem co innego, jak pamiętam. I jest 38, a wtedy będzie mniej. Trochę to skacze.
We grow ever stronger.
Dobra, tego nie sprzedajemy już. Wyrzuć to. Już naprawdę tych pyłków jest czy 4 do ulepszenia tego budynku. Tak budynku to trzeba 4 nawet. To były pyłki, tak? Nie pamiętam. Słowie. Chyba wybuduj to. Zaskoczę, bo z nosa się zawsze leci, ale lepiej, żeby nie słuchać mojego smarkania. A ociąganie nosem. Żywność. Już to wszystko zabudowane. Czyli oni będą już przesiedlali na inne planety. Teraz, że wybudujemy coś tu. Gazy.
Technology secured.
Jest gazy, tu są gazy. Nowe badania. To pewno trochę udogodnienia wzrosnąć do góry. Utrzymanie spada, dobrze jest. To wybadamy i nowe co? Ech, to... Wybadaj to. To się skończy i kończy nagranie. Ciekawe, jak jednak jakiś statek się przydał wybudować nowy. To chyba to już będzie Tytan? Jak pamiętam. Najszybciej to czas mija. Aha. Oczywiście trzeba kupować, a im się nie chce. Tak mocno nie chcę się kupować. Dobra, kupię. Takiego jeden. Ja powiem, że już do końca było. Piraci na pewno niedługo zaatakują. To będzie nie za fajne, jak to zrobią. A chyba to nie mam te statki, one są tak drogie. Do wybudowania.
Intellectual booty.
Dobrze, i co tu brać? No to by nawet tego już nie będę używał.
Chyba już to stację wypadało zrobić, więc ten odcinek będzie się kończyć. Ile tam mam? 27, prawie 30, więc można kończyć, więc jeśli komuś podoba to fatalny według mnie odcinek. Wcześniejszy był lepszy, drugi na przykład tej serii był pewnie dobry. Pierwszy w miarę, no ten taki, można powiedzieć, taki se jest. Mógł być lepszy, mógł się bardziej starać. Ale już trudno, kończę odcinek, więc hej, cześć, pa!